O kurde, ale tutaj cieknie. Ciekawe, czy to z mostu. Siemanero, mordeczki, tutaj Przemo RRS. Wróciłem po wolnym. Dzisiaj filmik skierowany do moich kochanych hejterów, którzy mnie tak bardzo kochają i tak bardzo się ze mną tęsknili. Po pierwsze, primo, nie zawsze ta robota jest taka prosta i zajebista, jakbyśmy tego oczekiwali. Dzisiaj mamy przykład tego. Klient się oczekał, żeby mu zrobić retarder, długo się oczekał, dłużej już nie dało rady go przeciągać, bo powiedział, że mi rzuci brony przed domem pod samochód, żebym w końcu przyjechał mu zrobić retarder. Mówię, to chuj, zrobimy. I co? I pod górę. Kurwa, grubo pod górę. Mamy chłodnicę. I co? No był problem, urwała się śruba. Gdzie to jest? O, urwała się śruba. Tyle nawierciłem, że udało się czujnik ściągnąć. Dalsze wiercenie spowodowało tym, że jestem pizdą. No i nie dałem rady wywiercić tak prostego otworu. No i zacząłem odciągać tą chłodnicę. Jak zacząłem chłodnicę odciągać, no to chłodnica poszła z gratisem. Oberwało pięknie. Wyrwało cały narożnik z pierwszej pokrywy, a mieliśmy tylko uszczelnienie zrobić. Oj, niestety trzeba było dymać za nową pokrywą. Nową, używaną. Jak widzicie, no niestety nie zawsze... O, retarder rozebrany. Nie zawsze robota idzie pięknie, ładnie. Miało zejść jakieś 2 do 4 godzin, a już jest chyba 8. Masakra, kurka wodna. Więc hejterki, nie biorę się tylko za wybrane roboty, jak widzicie. Jak trzeba, tej grubsze robimy. Mamy tutaj, o, mamy dekiel nowy, mamy nową używaną chłodnicę. Złożymy, pojedzie dalej. Kurka wodna. Ty, ale coś ci się tutaj z mostu fajda troszkę, widziałeś? Trzeba będzie popatrzeć, co to się tak fajda na tym moście. O, troszkę wilgny, patrzcie. O, kurka wodna. Ja to myślałem, że to z mostu cieknie. To retarder tak zaoliwił cały most. Zaciski, resory, zbiornik. O, wszystko to wina tego cieknącego retardera. Ja pierniczę. Ale dało czadu. To coś pięknego. A wygląda to, jakby z mostu ciekło. Cholera. Dopóki się nie popatrzysz, co jest pod autem. Masakra. Czekamy na inny łącznik, ten tutaj tak zwany baranek, bo to jest chłodnica z Euro 5 założona, bo taką się udało dostać, więc taką założyliśmy, auto musi jechać. I tam silikona założymy dłuższego na dół troszkę, później wam to pokażę, bo musimy tu baranka innego założyć, a w międzyczasie klient mówi, żebym nie stał i nie nudził się, to jak chce turbo przywiózł, mogę mu jeszcze turbinkę wymienić. Ja mówię, słuchaj, za pieniądze to wszystko, nie ma problemu. Ksiądz się modli za pieniądze, ja za pieniądze ci będę tutaj robił dobrze przy samochodzie. Tak samo, nie ma problemu. Wywalamy turbinkę, nowa generacja. Jest fajnie, bo mamy dwie śruby do góry i dwie nakrętki od dołu. <laughs> To fajnie, bo zakładamy tańszą turbinkę, nie? Będzie garecik ze starej generacji z muszlą w dół, przekręcimy i będzie malina. Duża oszczędność, nie? Jak widać chłodnica, tu czujnik był złączony, no bo niestety wcześniej nie udało się go umiejętnie ze starego kolanka zdemontować, więc obciąłem, więc jest polepione.
Inny tutaj mamy baranek, tu dłuższy silikon, no bo musieliśmy się wspomóc. I do nowej generacji mamy zaaplikowaną chłodnicę ze starej generacji. No bo tylko to było dostępne, bo nic dosłownie tu na Podkarpaciu nie było dostępne, czy nowe, czy używane, więc tak musieliśmy zrobić. Udało się zarzucić, jest miód. Nie, tam nie jeden się z Was pyta, będzie gaz? Jest gaz. Jak ja to robię, że to odkręcam tę śrubę tutaj zazwyczaj o tę nakrętkę, bo to trzeba płaskim płaskoczkowym przez dwa klucze. Ja mówię, że pierwsze trzeba sobie podgrzać. Eli co? I grzejemy tutaj, nie? O. I grzejemy, grzejemy. Jak podgrzejemy, to powiem wam, że bez większego oporu wtedy to idzie, nie? Grzejemy przez 2 minuty i 3 minuty. No to turbina ma, nie wiem ile auto ma najechane, może później wkleję. Odsuwamy tu klapeczkę, cofiemy. No jest troszkę też luz na tej cięgnach. No i jest klapeczka nie przylegała szczelnie, więc klient uskarżał się właśnie na dosyć duże spalanie. DPF ogarnięty, zawory wyregulowane, wtryski, wszystkie korekty w normie. Mówi, ale już przebieg taki, że trzeba turbinę zrobić. Ile ona ma przejechane w pojawie? Ile?
637?
637, no to teraz dostanie profilaktycznie jeszcze turbinkę. No klapka jest wyrąbana, no jest luzu, mogła troszkę nie domykać. No widać, że tam całością nie przytykało. Kurde. Idziemy po następną. Myślę, że ja za darmo? Uścisk dłoni jest u mnie za darmo. Gdzie jest tu numer tej kurwa turbiny? Szukamy numeru turbosprężarki. No tu może być, to może to jest ten numer z turbosprężarki? Nie wiem, gdzie jest tu numer na tym pudełku. Na spodzie jest? U góry jest. No, to jest numer turbosprężarki. Mamy, widzicie, wydech do góry, muszla do góry. Bierzemy zaraz trzynastkę, luzujemy, jedziemy muszlą w dół. Elegancko. Oszczędności. To, co dzisiaj zepsułem, to akurat nie turbina. Oszczędność turbiny pochłonie to. Uff, jakie szczęście. W kółko mówicie, że ja nic nie pokazuję. Widzicie, tu macie z tym ząbkiem, a tu nie ma ząbka. Dlatego musimy zluzować. Cicho teraz, panie Adrianie, bo nagrywam. Bierzemy to, luzujemy. Nie w tę stronę. Kurde. Rób, rób, chcę, żeby było taniej, to się przyłóż. No, o. Trzeba to ładnie poluzować wszystkie dookoła. Tu mamy 2, 4, 8, 8 śrub, tak? 2, 4, 6, 8 śrub. Luzujemy muszlą tak, żeby była taka dosyć luźna i lecimy w dół, wkładamy, zakładamy tego węża i dopiero wtedy dociągamy te śrubki. No i mamy oszczędności 4300, a 2300 czy 2400? To kurwa prawie 2000. Chyba warto, nie? Tylko to mówię, to się tyczy aut tylko i wyłącznie do rocznika do końca 19, bo od 20 już jest zmiana i nie ma tutaj szpilek od dołu, tylko są 4 śruby od góry i wtedy już niestety nie dopasujemy tej turbiny. No i trzeba bulić. A tu jeszcze Scania nam taką furtkę zostawia, żeby było jednak trochę taniej. Kurka wodna. W tym momencie, nie patrzcie się tam, to jest zerówka.
Nie mówcie szefowi, że piję w pracy. I robimy turbinę do nowej generacji. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. O! Gdzieś tak plus minus tak i mamy już turbinę nowej generacji. Stary, stary daje wyciski, nie? Kurde. Teraz będziemy regulować, o, będziemy regulować turbinę. Wyciągamy szmatkę. I teraz musimy tu dopasować odpowiednio te dwa elementy. Bo teraz nie mamy, o, tu mamy wycięcie, a w nowej turbinie nie ma tego wycięcia, więc teraz musimy to tak dopasować, żeby to nam się ładnie tu skręciło. O, widzicie, jak muszla się ładnie tutaj układa? O, i musimy to tak kręcić tą muszlą prawo, lewo, prawo, lewo, tak żeby się to ładnie tu nam zeszło. O, skręcić to teraz obejmą i jak już to będzie tu skręcone, będziemy zadowoleni, skręcamy wtedy tutaj. O, mamy to skręcone, czyli muszla jest ustawiona. Po skręceniu sprawdzamy, czy wirnik się płynnie obraca bez żadnych przycięć. Nie? Kurde. O. I do przodu. O, pyk. Oczywiście szczuciem, żeby nie poprzeciągać. Na krzyż. Teraz tam. No i lecimy dalej. I turbinka założona. Pięknie leży. Jakby była zawsze stąd. Kurka wodna. Kolejna Zakara Scania. Zadowolona. Po robocie. Nowe turbo, retarder zrobiony i do przodu. Kurka ładna.